Hi, it's Chloe Dygert, and tune in to watch the TurDeTur.
Witam Was serdecznie, słuchajcie, tak na gorąco, póki jeszcze mam głos, bo właśnie wróciłem po relacji, po relacji, która trwała bagatela. Zobaczcie, tyle. Tak, no to jest ten rekord bity przez nas co roku w zasadzie przy okazji Mediolan Sanremo. Ale słuchajcie, to był czas fantastyczny. Ja myślę, że ten wyścig przejdzie do legendy, bo no to, co się wydarzyło na Cipressie i Poggio, to była, to była historia, to było coś niesamowitego, to był naprawdę pojedynek gigantów. Po prostu to, co panowie pokazali i to wszyscy trzej, słuchajcie, bo i Filippo Ganna, który no nie wytrzymywał tych ataków na podjazdach, ale jechał swoje, dojechał i jeszcze był, jeszcze był drugi, jeszcze był w stanie e, nie dać się wyprzedzić Tadejowi Pogacarowi na finiszu. Tak więc naprawdę trzech panów urządziło nam dzisiaj niesamowite widowisko. Ja wiem, że ta pierwsza część wyścigu, szczególnie przy tej pogodzie, no to mogła kogoś troszkę, troszkę wynudzić. Mieliśmy ośmioosobową ucieczkę. Wydawało się przez moment, że Filip Maciejuk chce się zabrać w tę ucieczkę, no ale on tak filtrował, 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 w końcu nie pojechał. E, ucieczka, widzieliście, zarobiła pięć minut, ale natychmiast zaczęła się kontrola w peletonie i właściwie kontrola jednego zawodnika. Słuchajcie, to co robił dzisiaj Sylvain Dillier, jadąc przez tyle kilometrów na czele peletonu, przecież on tylko na moment ktoś go tam czasem zmieniał, na zjeździe z Turchino z, zmienili go kolarze Lidl Trek na chwilę, ale tak naprawdę to Sylvain Dillier, pracujący na Mathieu van der Poela i na Jaspera Philipsena, wykonywał dzisiaj całą robotę. A później kto wykonał jeszcze robotę? Słuchajcie, to też jest niesamowite. Geraint Thomas. Geraint Thomas, który kończy karierę, który wiedział, że w tym wyścigu nie będzie się liczył, pojechał dla Filippo Ganny. A Filippo Ganna pokazał, że po tym roku nie najlepszym wrócił. Wrócił do naprawdę znakomitej formy i ten facet, który zdobywa Mistrzostwo Świata, Mistrzostwo Olimpijskie na torze na cztery kilometry, potrafi także pojechać w wyścigu jednodniowym tak, że ociera się o zwycięstwo. Fantastyczny wyścig, słuchajcie, rekord Cipressy pobity. Ja nie będę opowiadał teraz tego wszystkiego, co się działo, bo mam nadzieję, że oglądaliście. No w każdym razie na początku Cipressy nie było tego, czego się spodziewaliśmy. Spodziewaliśmy się drużyny U A E ustawionej, dyktującej tempo. Nie było drużyny U A E. Był Tim Wellens i nikogo więcej. Potem dopiero Narvaez przeprowadził Tadeja Pogacara do czuba, a gdzie był Isaac del Toro? Nie było Isaaca del Toro po raz kolejny. No w zeszłym roku był, za krótką dał zmianę, w tym roku go w ogóle nie było, on się gdzieś pogubił. Czyli nie, nie poukładały się te klocki tak, jak to było założone. A pomimo tego Tadej Pogacar z koła Narvaeza po prostu jak ruszył, no to był atomowy atak. To, że przetrzymali to kolarze, to, że przetrzymał to Mathieu van der Poel, to, że przetrzymał to Filippo Ganna, to, że przez chwilę jeszcze Gregoire także to przetrzymał, no ale potem niestety już nie, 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 nie dał rady. No ale ta dwójka ten atak przetrzymała. Słuchajcie, są różne wersje, bo próbowałem to teraz posprawdzać. No taka wersja, myślę, której możemy się trzymać, to jest dziewięć minut, bo widziałem osiem czterdzieści dziewięć też na stronie La Gazetty, ale strona oficjalna Mediolan-San Remo podaje dziewięć minut. No ale i tak, słuchajcie, ten, to tempo było po prostu nieprawdopodobne. I ile razy ten Pogacar próbował, no widzieliśmy, jak bardzo mu zależy, ale Mathieu van der Poel z zimną krwią, no on potrafi tak jeździć. Pewnie, że to się nie każdemu podoba, pewnie, że ktoś może powiedzieć kalkulator. Kalkulował, owszem, ale być może, żeby pokonać takiego kolarza jak Tadej Pogacar, trzeba kalkulować, bo Pogacar szedł wszystko. Pogacar wiedział, że po prostu to jest jego jedyna szansa, że albo on urwie tego Mathieu van der Poela, albo prawdopodobnie przegra z nim na, na finiszu. No więc próbował. Jeszcze potem przed szczytem już Poggio skontrował troszkę Mathieu van der Poel, ale myślę, że to była taka kontra bardziej taktyczna, żeby, żeby na ten szczyt wjechać z przodu, żeby teraz Pogacara troszkę podmęczyć, zaskoczyć go. Widzieliście, jaki był zaskoczony Słoweniec tym atakiem, bo wydawało mu się, że Mathieu van der Poel już jest bardzo, bardzo zmęczony. Nam też się tak wydawało. No okazało się, że jemu jeszcze wystarczyło sił nie tylko na to, żeby dojechać do mety, do, do, do Via Roma, ale żeby rozpocząć finisz. I to też było ciekawe, mówił o tym Mathieu van der Poel, że on wiedział, że i Ganna, i Pogacar czekają na to, że on pojedzie krótki finisz i że oni wtedy spróbują go wyprzedzić. Więc on powiedział, jak zobaczyłem tabliczkę dwieście do mety, ruszyłem na całego, chciałem ich też zaskoczyć, miałem siłę na to, żeby dotrzymać to tempo do końca. Słuchajcie, jak dostaniemy te przeliczenia tych watów i wszystkiego, się okazuje, że, okaże, że to znowu są jakieś kosmiczne wartości, szczególnie podczas tych ataków Pogacara właśnie na, na, na Cipressie i jeszcze potem tej poprawki na Poggio. No próbował, próbował wszystkiego, znowu się nie udało, co sprawia, że za rok znów będziemy pytać, jaki klucz znajdzie Tadej Pogacar, żeby wygrać Mediolan-San Remo. Na dziś obaj panowie mają po siedem wygranych monumentów. Słuchajcie, z pozostałych aktywnych kolarzy na najwięcej dwa, a oni mają po siedem. Oni po prostu wygrywają wszystko, co jest do, do wygrania i wygrywają na zmianę w ostatnich latach. No i to jest piękne widowisko. To jest piękne widowisko. No Mathieu van der Poel jest pierwszym od dawna kolarzem, który dwa razy wygrywa ten wyścig, bo od siedemnastu lat nie mieliśmy, mieliśmy taką serię, że co roku inny zwycięzca. I jest to trzecie zwycięstwo dla Alpecin Deceuninck. To jest też niesamowite, bo to nie jest, ja to mówiłem podczas komentarza, to nie jest drużyna z najwyższej półki. To nie jest drużyna, e, która miałaby tak, ta, ta, taki budżet jak U A E Team Emirates chociażby. Ale U A E Team Emirates, no, nie pojechało dobrego wyścigu. Słuchajcie, oni nie pracowali, to przecież kolega Van der Poela pracował przez cały dzień, a nie kolarze U A E. No i na tej Cipressie też tego U A E zabrakło. Ten Narvaez no, zrobił co mógł, wyciągnął Pogacara bardzo ładnie, dał jeszcze taką krótką, ale mocną zmianę, no ale potem już Pogi miał wszystko we własnych nogach i we własnej głowie. Zrobił co mógł, nie udało się. Jest trzeci, a Mathieu van der Poel no przechodzi do historii, słuchajcie, to, że on wytrzymał te wszystkie ataki, że on był w stanie jeszcze w końcówce pojechać taki finisz i nie dać szans i Gannie, i, i Pogacarowi, Czapki z głów, czapki z głów, tak jak mówię, chociażby się nam komuś nie podobał jego styl, chociażbyśmy mówili, że trochę kalkulował, no kalkulował, ale jest skuteczny? No jest skuteczny. Ma drugie Mediolan Sanremo na swoim koncie. I naprawdę bardzo mi się też podobało to, co pojechał Filippo Ganna. On dobrze wiedział, że oni są od niego bardziej dynamiczni, że oni na tych podjazdach mu odjadą. No to co? To jechał swoim tempem. To jechał swoim tempem, licząc na to, że nie straci aż tyle, żeby nie być w stanie tego nadrobić na zjeździe i na tym płaskim odcinku. Nadrobił, zajął drugie miejsce. Fantastyczny wyścig, słuchajcie, fantastyczny. Myślę, że ta końcówka wynagrodziła nam naprawdę te wszystkie godziny y, oczekiwania na to, kiedy coś się zacznie dziać. No bo jak się zaczęło dziać, to mieliśmy, myślę, no nie chcę powiedzieć najlepsze, bo to trudno porównywać, ale myślę, że jedną z najlepszych edycji Mediolan Sanremo w historii. Edycję, która naprawdę przejdzie do legendy, bo ta walka była fantastyczna i wielkie, wielkie brawa dla wszystkich tych trzech panów, bo zrobili znakomite widowisko. Brawa dla Dillier, brawa dla Gerainta Thomasa. Każdy się, każdy dołożył do tego swoją cegiełkę. No, Philipsen niestety dzisiaj widzieliście po tej kraksie na Nokere Koerse nie dał rady, w pewnym momencie odpuścił. No ale mają w drużynie Mathieu van der Poela. Jak się okazuje, na dziś to było najważniejsze. I piękne podium, piękne podium trzech wielkich kolarzy stanęło na tym podium. Ja się cieszę bardzo, że Ganna wrócił do takiej dyspozycji, bo w zeszłym roku tego trochę brakowało. Dwa lata temu przecież tak świetnie jeździł klasyki, a w zeszłym roku nie szło. No to teraz idzie i mam nadzieję, że pójdzie tak dalej, że będziemy mieli jeszcze kolejne wielkie widowiska. Dzisiejsze mnie osobiście bardzo się podobało i mam nadzieję, że w tej pierwszej części, która nie była może aż tak super ciekawa, z kolei wynagrodziły Wam to troszkę te wszystkie opowieści historyczne, e, które, które gdzieś tam mogłem Wam przekazać. Oczywiście dzięki tłumaczeniom Moniki, która siedziała wczoraj cały wieczór, dzisiaj całe dopołudnie, ale były historie, historie przede wszystkim e, z La Gazetty. Myślę, że ciekawe, ta o tej, o tej walce w pierwszej edycji i o tych nagrodach finansowych, to myślę też fajna, fajna opowieść dająca do myślenia. No i mieliśmy też wyścig pań, słuchajcie, oczywiście my komentując wyścig mężczyzn, no na tamtym się nie koncentrowaliśmy, ale mieliśmy gdzieś tam podgląd i, i widzieliśmy, co się, co, co, co się w tym wyścigu działo. Tam też było bardzo ciekawie, słuchajcie, ale okazało się, że tam, no, atakowała Katarzyna Niewiadoma, też za mało jej było tych podjazdów, za krótkie. Nie, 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 nie tak strome, jak ona by potrzebowała do tego, żeby ten atak był skuteczny, no ale spróbowała. Pozostałe nasze zawodniczki, Marta Lach bardzo ładną pracę wykonała na, na, na rzecz Lotte Kopeckej i Loreny Wiebes. No ale jak się okazało w końcówce, to nie góralki, to jednak sprinterki rozstrzygnęły to pomiędzy sobą. E, Swoją drogą to, że Marianne Vos ciągle jest w takiej formie, że walczyła do końca z Loreną Wiebes o zwycięstwo, to też było nie, nie, niesamowite.
Ale myślę, że, myślę, że też ta walka była ciekawa, że też ta pierwsza edycja po tej przerwie dwudziestoletniej, po tamtym wyścigu, który nie nazywał się Mediolan-San Remo, nazywał się Primavera Rossa, czyli to była troszkę inna impreza, to jest tak z tym Tour de France, że od nowa są te edycje liczone, więc ta pierwsza edycja pada łupem sprinterki, ale myślę, że też pozostałe zawodniczki, te lepsze góralki, czy te lepsze klasyczne zawodniczki będą szukały sposobu na to, żeby ten wyścig inaczej rozwiązać. Panie ścigały się w dobrej pogodzie, panowie na szczęście w drugiej części wyścigu już też, no bo te wszystkie mieliśmy całą pełną rewię mody dzisiaj, jeżeli chodzi o ciuchy yy, przeciwdeszczowe, o ciuchy na, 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 na chłód, na, na wygrzanie się. Widzieliśmy, no zmieniali te rękawiczki, wyciskali, ta woda się lała. No, ten, aż ciężko się na to patrzyło na początku, ale potem po Turchino już było lepiej, już to wybrzeże liguryjskie przywitało lepszą pogodą i panie, i panów, i to się zupełnie inaczej oglądało. Jeśli chodzi o nasze zawodniczki, no to oczywiście najlepsza była Katarzyna Niewiadoma, która dojechała piętnasta, siedemnasta była Dominika Włodarczyk. Dominika Włodarczyk, która w ostatniej chwili została na ten wyścig powołana, także myślę, że też całkiem udany start i też dobra praca dla swoich koleżanek z drużyny. Tak więc słuchajcie, mamy za sobą naprawdę piękną edycję Primavery, klasyku otwierającego sezon i obiecującego nam kolejne znakomite wyścigi, bo przecież kolejne już niedługo. Wiecie, co powiedział Tadej Pogacar? E, tak żartem trochę na konferencji powiedział, no ja już nie wiem, w przyszłym roku chyba zaatakuję od kilometra zero. <laughs> Ja myślę, że aż tak nie będzie, ale no na pewno znowu będzie kombinowanie, jak tu ten wyścig wygrać. Mm, szczególnie jeśli znowu na starcie staną tacy rywale, a pewnie staną, bo przecież nikt nie odpuści. E, więc może być znowu bardzo, bardzo ciekawie. E, I w rekord Cipressy oczywiście zostanie. E, a jeszcze też, jak słyszeliście pewnie w wywiadzie po wyścigu, Tadej Pogacar powiedział, czy na pytanie, czy pojedziesz Paryż-Roubaix, powiedział, nie mogę powiedzieć. Czyli to nie jest wykluczone, chociaż wiem, że Mauro Gianetti, szef ekipy i wszyscy inni w ekipie mu to odradzają. Nie chcą, żeby ryzykował przed Tour de France, ale to jest Pogacar. On może podjąć swoją decyzję, oczywiście w porozumieniu z ekipą, bo, bo nie może się postawić okoniem ca-, ca-, całej ekipie, to jest jego pracodawca, ale myślę, że nie jest to tak całkiem wykluczone. Słuchajcie, zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do polubiania, żebyście otrzymywali informacje o nowych materiałach, których będzie sporo. Będzie rozmowa, już ją teraz zapowiadam, słuchajcie, z Czesławem Langiem i to myślę, że już jutro ją e, wypuszczę, gdzie Czesław Lang odkryje pierwsze karty a propos tegorocznego Tour de Pologne. Myślę, że ciekawa rozmowa też o Tour de Pologne amatorów, o Tour de Pologne kobiet, o Orlen Wyścigu Narodów. O tym wszystkim sobie porozmawiamy. No i przypominam Wam, że piątego szóstego kwietnia spotykamy się na Bike Expo, na P G Narodowym, na hasło, pamiętajcie, na hasło TurDeTur macie dziesięć procent zniżki na bilety kupowane online. Korzystajcie, bierzcie i wpisujcie to hasło. Także Do usłyszenia i zobaczenia. Muszę chyba teraz trochę odpocząć.